Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć wrażenie, że możesz jeść naprawdę niewiele, a mimo to nie chudniesz? Albo odwrotnie, masz dni, kiedy Twoje trawienie działa tak szybko, że zanim skończysz posiłek, już czujesz, że wszystko przez Ciebie przelatuje. Z perspektywy ajurwedy to nie kwestia diety, tylko ognia trawiennego, Agni, który jest centrum wszystkiego, co dzieje się w naszym ciele. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, nazywam się Karolina Dziąbor. Jestem terapeutką ajurwedy i nauczycielką jogi. Pomagam kobietom zrozumieć swoje ciało, odzyskać energię i poczucie lekkości. Nie przez kolejną dietę cud, ale przez powrót do naturalnego rytmu i harmonii. Zanim zaczniemy, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii o odchudzaniu. A jeśli ten temat Cię ciekawi, to zostań ze mną do końca. Na końcu opowiem, jak możesz zadać pytanie, na które odpowiem w specjalnym odcinku Q and A. Agni decyduje o tym, czy pokarm zamienia się w energię i siłę, czy w toksyny i nadmiar. Bez silnego Agni nie ma ani dobrego metabolizmu, ani lekkości, ani zdrowia. Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak działa Agni, jak rozpoznać, że coś zaburza jego rytm i jak go w prosty sposób wzmocnić, żeby Twoje ciało mogło samo wrócić do równowagi. Agni to ten wewnętrzny płomień, który przetwarza jedzenie w energię. Każda z trzech dosz, kapha, pita i vata, bierze udział w tym procesie poprzez swoje subdosze, czyli mniejsze, bardziej wyspecjalizowane energie. Na przykład paczaka pita to subdosza pity odpowiedzialna za sam ogień trawienny. To ona rozkłada jedzenie w żołądku. Kledaka kapha nawilża pokarm i chroni śluzówkę żołądka, żeby ogień nie był zbyt silny. A samana vata porusza pokarm w jelitach, pomagając wchłonąć to, co potrzebne. Widzisz? Każda z dosz ma w tym swój udział. Dlatego jeśli jedna z nich się rozreguluje, cały proces trawienia traci harmonię. W ajurwedzie trawienie to proces przemiany, coś, co dzieje się etapami. Najpierw żołądek i jelita rozkładają pokarm. Z tego powstaje coś w rodzaju pierwotnej masy. Ajurweda mówi, że dzieli się ona na dwie części: sara i kita. Sara to ta część, która odżywia ciało, tworzy krew, mięśnie, tkankę tłuszczową, aż po najbardziej subtelne struktury, energię i świadomość. Kita to to, co zostaje, to, co ciało wydala. Jeśli Agni działa prawidłowo, ta przemiana przebiega płynnie. Ale jeśli ogień jest zbyt słaby lub zbyt silny, w tym procesie powstaje ama, Toksyczna, lepka substancja, która zaczyna zatykać kanały w ciele i spowalniać metabolizm. I właśnie od tego momentu zaczyna się tycie, ciężkość i problemy z energią. Każdy z nas ma inny rodzaj agni i właśnie o tym porozmawiamy teraz. W ajurwedzie mówi się, że agni to życie. To nie tylko ogień trawienny w żołądku, ale siła przemiany, która odpowiada za trawienie wszystkiego, co przyjmujemy. Jedzenia, emocji, wrażeń. Agni decyduje, czy po posiłku czujemy się lekko, pełne energii, czy raczej ociężałe, senne i bez siły. Można powiedzieć, że Agni to taki wewnętrzny piec. Kiedy w piecu pali się mocno i równomiernie, wszystko, co wrzucamy, spala się czysto, bez dymu. Ale jeśli ogień przygasa, drewno, czyli pokarm, zaczyna się tlić i wytwarzać dym. To właśnie ama, toksyny, które osadzają się w ciele i powodują stagnację, wzdęcia i przyrost wagi. Agni jest więc nie tylko fizycznym procesem trawienia, ale też metaforycznym ogniem, który decyduje o naszej energii życiowej, jasności umysłu i zdolności do przemiany. W klasycznych tekstach mówi się, że człowiek bez agni nie może istnieć. Jeśli ogień gaśnie, gaśnie również życie. Ajurweda wyróżnia cztery główne rodzaje agni i każdy z nich działa zupełnie inaczej. Zrozumienie, który z nich dominuje u Ciebie, to pierwszy krok do odzyskania lekkości i równowagi. Pierwszy to sama agni, zrównoważony ogień trawienny. To ten moment, kiedy wszystko w ciele działa idealnie. Masz stabilny apetyt, jesz o stałych porach, czujesz głód, ale nie wilczy apetyt. Po posiłku nie jesteś ani senna, ani przepełniona. Energia jest równa, a waga pozostaje stabilna. Skóra jest promienna, sen spokojny, umysł jasny. To stan, w którym Agni działa jak dobrze rozpalony piec. Pali się czysto, bez dymu. W praktyce oznacza to, że organizm nie produkuje toksyn, nie gromadzi tłuszczu, a to, co zjadasz, faktycznie cię odżywia. Drugi rodzaj to manda Agni. Ogień zbyt słaby. Można go porównać do ogniska, w którym żar już przygasł. Drewno, czyli pożywienie, nie spala się, tylko tli i dymi. Tak właśnie powstaje ama, czyli niestrawione resztki, które z czasem zamieniają się w ciężkość, wzdęcia, nadwagę czy obrzęki. Manda Agni to klasyczny problem osób z dominującą kafą. Jeśli po posiłku czujesz senność, ociężałość, masz zimne dłonie i stopy, a twoje ciało reaguje na jedzenie jakby w zwolnionym tempie, to znak, że ogień przygasł. W tym stanie nawet zdrowe jedzenie może działać jak balast.
Trzeci rodzaj to tikshna agni, ogień zbyt silny. To przeciwieństwo manda agni. Trawienie jest tak szybkie, że czasem nie nadąża za nim reszta ciała. Osoby z tikshna agni czują głód niemal cały czas, nawet zaraz po zjedzeniu. Jedzą szybko, często w pośpiechu. To te osoby, które potrafią wypróżniać się kilka razy dziennie i śmieją się, że zanim skończą obiad, już muszą iść do toalety. Często mają też uczucie gorąca w brzuchu, zgagę, refluks, a na poziomie emocji dużo napięcia, złości, niecierpliwości. To typowy stan nadmiaru pity. Ogień płonie za mocno, więc ciało, żeby się chronić, zaczyna magazynować wodę i tłuszcz. Czwarty rodzaj to wiszama agni. Ogień nieregularny. To agni typowe dla waty, powietrze i eter. Raz płonie mocno, raz gaśnie. Jednego dnia masz apetyt na wszystko, a drugiego nie możesz przełknąć nawet zupy. To trawienie pełne chaosu, raz zbyt szybkie, raz za wolne. Pojawiają się wzdęcia, gazy, burczenie w brzuchu, a waga skacze w górę i w dół bez wyraźnego powodu. Często spotykam kobiety, które mówią: nie wiem, co się dzieje. Jednego dnia mam brzuch jak balon, a drugiego czuję się świetnie. To właśnie wiszama agni. Ogień, który raz się rozpala, a raz gaśnie. Kiedy więc słuchasz swojego ciała, spróbuj wyłapać, który ogień przeważa u ciebie, bo od tego, jak działa twoje agni, zależy nie tylko waga, ale też twój nastrój, poziom energii i to, jak się czujesz na co dzień. W tej części chcę Ci dać kilka prostych wskazówek, jak zadbać o swój ogień trawienny. Nie będziemy jeszcze wchodzić w szczegóły odchudzania. O tym opowiem w kolejnym odcinku poświęconym ajurwedyjskiemu odchudzaniu w praktyce. Dziś skupimy się na tym, jak rozniecić ogień w codziennym życiu. Po pierwsze, jedz w rytmie. Agni kocha regularność. Jeśli jesz o podobnych porach, ciało wie, kiedy przygotować soki trawienne. Nieregularne posiłki to jeden z największych wrogów ognia trawiennego. Po drugie, ciepło. Wszystko, co zimne, gasi płomień. Zrezygnuj z lodowatych napojów i sałatek prosto z lodówki. Postaw na ciepłe, lekkie posiłki. To nie musi być tylko zupa. Mogą być duszone warzywa, owsianka, kasza z przyprawami. Po trzecie, nie przejadaj się. Zostaw w żołądku trochę przestrzeni. Wypełnij żołądek w połowie jedzeniem, w jednej czwartej wodą, a resztę zostaw dla powietrza.
Po czwarte, ruch po posiłku. sto kroków po obiedzie to ajurwedyjska klasyka. Niech to będzie spokojny spacer, a nie trening. Ruch pobudza ogień i usprawnia trawienie. Po piąte, zioła i przyprawy. Dodawaj do jedzenia imbir, kardamon, kolendrę, kumin czy koper włoski. Dla kafy najlepsze są ostrzejsze przyprawy, dla pity łagodniejsze, a dla waty aromatyczne i rozgrzewające. I wreszcie poranny rytuał. Zacznij dzień od szklanki ciepłej wody. To prosty sposób, żeby rozbudzić żołądek i przygotować go na cały dzień. Pamiętaj, Agni to nie tylko kwestia jedzenia, to Twoja energia życiowa. Jeśli o nią zadbasz, wszystko inne zacznie się układać naturalnie. Agni to fundament Twojego zdrowia i energii. Kiedy płonie równym płomieniem, czujesz się lekko, spokojnie, naturalnie. Kiedy przygasa, wszystko w Tobie zwalnia. A kiedy szaleje, wypala Cię od środka. Dlatego, zanim pomyślisz o kolejnej diecie, zadbaj o swój ogień. To on decyduje o tym, jak naprawdę czujesz się w swoim ciele. Napisz w komentarzu, który typ Agni najbardziej do Ciebie pasuje. Czy czujesz, że Twój ogień jest zbyt słaby, zbyt silny, a może raz płonie, raz gaśnie? Zostaw też pytania, bo jeśli uzbiera się ich trochę, powstanie piąty odcinek Q and A, w którym odpowiem właśnie na Wasze komentarze. Niech zdrowie, harmonia i obfitość będą zawsze z Tobą.